Przesłanie prawdy moje Mojżesza Bogusława Gas. Po co wam te ziemskie majątki? Ludzkie twory poprzywiązywały się do swoich ziemskich majątków i nic poza nim nie widzą. Dopiero u schyłku życia gęstomaterialnego ciała przychodzi refleksja i chęć przekazania chociażby części majątku na cele dobroczynne. Całe ziemskie życie było podporządkowane tylko temu, aby pomnażać swój majątek ziemski. O swoim rozwoju duchowym nikt z tych ziemskich tworów nie pamiętał, a jak dochodziły podpowiedzi z ducha, to rozumowo zostały szybko przerobione i informacje nie przedostały się do ziemskiej świadomości. Ludzkie twory tak spędzają leniwo duchowe życie na planecie Ziemia. Nagromadzone majątki tym ziemskim ludziom szczęścia nie przyniosły. Niejednokrotnie są nękani bardzo poważnymi dolegliwościami. Na leczenie skutków chorób wymyślonych przez przemysł farmaceutyczny tracą olbrzymie majątki, a efektu kuracji pozytywnego nie widać. W początkowej fazie choroby wystarczyłyby wizyty u uzdrowiciela obdarzonego darem od Pana i efekty zdrowotne byłyby na pewno dużo lepsze. Majątki ziemskie tak zablokowały podpowiedzi płynące z ducha, że nie są w stanie w żaden sposób dotrzeć do dziennej świadomości ziemskiego twora. Bogactwo pochodzi w darze od Pana naszego, ale powinniście nim wspierać wysłannika na planetę Ziemię Jezusa Chrystusa. Te ludzkie twory otrzymały takie talenty idące w kierunku pomnażania dóbr materialnych, ale nie należy wykorzystywać tego daru tylko na dalsze pomnażanie majątku ziemskiego, a należy wspierać procesy zachodzące tu i teraz na ziemi. Majątku ziemskiego w żaden sposób nie jesteście w stanie zabrać ze sobą. On i tak pozostanie na ziemi. Takim postępowaniem pogrąża się swojego ducha i nie daje mu się szansy powrotu do raju duchowego, skąd wyszliście i dokąd powinniście powrócić jako świadomy sam siebie.
Ostatnie wydarzenia na całej ziemi pokazują, co są warte te olbrzymie fortuny. Wystarczyło, że jeden bank ogłosi upadłość i na całej kuli ziemskiej jest poważny kryzys finansowy. Dużo lepszą inwestycją jest praca nad swoim rozwojem duchowym i wspieranie ziemskimi dobrami procesów zachodzących związanych z budową Królestwa Tysiącletniego na ziemi.